Dzień dobry, kłaniam się wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony wasz Robi J. Pardon, przepraszam, że nie było odcinku przez tak długi czas, no ale cóż, wybaczcie mi, sprawy szkolne się przedłużały. Także ja was witam bardzo serdecznie. Dzisiaj typowy odcinek z racji tego, że mamy miesiąc jaki mamy, a wiadomo co się zbliża w Polsce, więc dzisiaj będzie co? Kandydaci na prezydenta w D S J cztery. Dokładnie. A na samym wstępie proszę cię, drogi widzu, żebyś zostawił naprawdę łapkę w górę i napiszcie, czy taka perspektywa kamery wam się podoba. I zostaw suba, kliknij ten przycisk czerwony, żeby się stał szary, kliknij dzwoneczek, żeby otrzymać wszystkie powiadomienka, bo naprawdę dobijcie mi te, te, te sześćset subów, bo naprawdę byłoby warto. Żeby nie przeciągać. Mamy tu na tą naszą kochaną trzynastkę, tylko sobie policzę. dwa, trzy, sześć. No dobra, powiedzmy, że może kogoś przegapiłem. Zaznaczmy sobie ten, to wszystko, choć szczerze wolałbym sprawdzić, na jakiej skoczni ile jest tylko. Dobra, jest dwanaście. Kogoś musiałem pominąć, poczekajcie. Bo mam akurat y, tą... No właśnie. Czekajcie. Kogoś musiałem... A, to ja wiem. Kogo tu nie ma. O. Kogo musiałem pominąć najwyraźniej. O. Dobra, no to mamy wszystkich. Także, moi drodzy, zaczynamy sobie. Skocznia, myślę, że każdemu znana. Vikersund. Yy, tylko ta moja wersja. Kurde, która... Yy, o, chyba ta. Tak, to. Dobra, to jedną chwilkę, bo nie pamiętam skoczni. Tu chyba, że ta jest. Ta? Tak, to jest ta. No to jedziemy, proszę Państwa. Mam nadzieję, że... Dobra, wam ostudzę emocji, poszukam jakiegoś fajnego wiatru. Dobrze, znalazłem wiatr. Zacznie Maciej Maciak. Okej, no to jedziemy, proszę Państwa. Maciej Maciak zaczyna kwalifikację, rzecz jasna. Zobaczmy, jaki to będzie lot. Wczoraj grałem trochę w D S J, więc spokojnie. No, proszę. Mimo na to, jak na ten spóźniony lot dwieście trzydzieści pięć metrów, to trzeba uznać za bardzo udany skok, bo naprawdę to trzeba podkreślić. Kolejny. Karol Nawrocki. <clears throat> Zobaczmy na niego, no bo to też jest tak, no nie pytanie, ale też trzeba zobaczyć szczerze, czy Karol Nawrocki jest w stanie tak wybić się, bo drugi są... No, prawie ustał te dwieście czterdzieści osiem, prawie ustał. Artur Bartosiewicz, zobaczmy. trzynastu kandydatów, trzynastu na liście startowej.
Jeżeli tam zaznaczyłem konkurs K O, chyba nie zaznaczyłem, to dobrze. O, kolejny upadek. Zobaczę. Nie, dobra. Konkurs indywidualny będzie, a nie K O jak zazwyczaj. Pani Magdalena Biejac. Zobaczmy. Bardzo dobrze. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo. No pięknie, w końcu mamy ustany skok. dwieście czterdzieści osiem i pół. No nawet dwieście czterdzieści dziewięć. Pan Marian Woch. No, zobaczmy. O proszę. O proszę, proszę, ale to nie. To było już za dwieście pięćdziesiąt jeden metrów, proszę państwa. Pan Adrian Zandberg, zobaczmy. O tam trochę lekki płot popełnił. No ustał, to najważniejsze, że ustał. To jest miejsce drugie. <clears throat> No więc mamy trzy upadki na razie. Sławomir Mentzen, zobaczmy. Narty Blizzard, no może coś te czerwone narty pomogą. Oj, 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 oj. Oj, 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 no. No, aj, słabo. Czwarte miejsce, proszę państwa, Sławomira Mentzena. Kurde, to będzie chyba fajny odcinek się oglądać, nie wiem. Zobaczcie sami później. Grzegorz Braun. Zobaczmy, ile wlata. No, nisko, nisko nad zeskokiem. Brawo, może być prowadzenie, nie wiem. To jest prowadzenie. Ex aequo z Magdaleną Biejat. Proszę bardzo. Tak to się stało. Joanna Senyszyn. Zobaczmy na nią. Zobaczmy na jej skok. Może się uda. Zobaczmy. No, tak. No, dobry lot. Bardzo dobry. Trzecia pozycja. No to jest yy, bardzo dobrze. Krzysztof Stanowski. Zobaczmy. Nie lubiący się z Najmanem. Bardzo. Stanowski. Trochę krzywo, krzywo, ale mimo tej krzywizny i tak ładnie, dwieście czterdzieści sześć metrów. To teraz to on przeskakuje Joannę Senyszyn. Marek Jakubiak, zobaczmy. A spóźnione wyjście z progu, ale nieraz widzieliśmy, że można spóźnić i ładnie odlecieć. Brawo. To można uznać za szósta pozycja, bardzo dobrze. Rafał Trzaskowski, no proszę. Prezydent Warszawy, zobaczmy, jak se poradzi.
No, wysoko leci. Aj. Aj, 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 aj. Mógł to ustać. Szymon Hołownia to wszystko kończy. Wszystko, jeśli mam na myśli kwalifikacje. Kończy kwalifikacje. Wysoko. No i dobrze, no poprawnie. Szósta pozycja. Wygrywa dwóch. Pani Magdalena Biejat i Grzegorz Braun wygrywają razem kwalifikacje. Ciekawe. Taki konkurs biorę ciemno. Maciej Maciak, zobaczmy. Rozpoczyna konkurs. O, w kwalifikacjach było jak było, ale konkurs pewnie jest dla niego ważniejszy. Więc zobaczmy, Maciak. Ło, no jak tak na dzień dobry, dwieście pięćdziesiąt metrów, proszę państwa. No w kwalifikacjach nikt dwieście pięćdziesiąt metra i telemarkiem jeszcze przypomnę, proszę państwa, nikt tego nie ustał. Ale styl, rewelacja. Karol Nawrocki. Wysoko nad zeskokiem. No, postanowił na dwie nogi, bo pewnie nie chciał ryzykować. Chociaż mógł wylądować telemarkiem normalnie. Artur Bartosiewicz. Zobaczmy. Tak, normalnie już cztery filmy będą. Tak, tak, normalnie. No, niestety yy, upadek pana Bartosiewicza, więc Magdalena Biejat no, wygrała kwalifikację z Grzegorzem Braunem. Więc no zobaczmy, pani Magda Biejat. Biejat, pardon. Wysoko, wysoko, no ale no teraz to jest ciekawe. No nie. No nie. Dwa metry krócej też. Na razie Maciej Maciak na prowadzeniu. Marian Woch. No, to już było widać, że nie będzie to raczej ustany skok. Adrian Zandberg, zobaczmy. No, jesteśmy bardzo ciekawi. Jesteśmy bardzo ciekawi, co on tu pokaże. No, krzywo. Próbuje, próbuje tymi wanderami. No, brawo. Mimo tego uratował ten lot, mimo że był bardzo krzywy. Sławomir Mentzen. Kwalifikacja jako tako. Oj. No, sobie przypomnę, że chyba w falach też spóźnił. Au, proszę. I można nisko lecieć nad zeskokiem? I można. Proszę Państwa, można lecieć nisko nad zeskokiem? Można. I to można nawet ustać. Sobie zobaczmy to wyjście z progu, bo Bo spóźnione, no... No, było spóźnione, to było ewident tutaj jednak. To było widać, ale proszę zobaczyć, jak on nisko tutaj leciał. Nisko, w ogóle bardzo nisko leciał. Tu jak niziutko. Tej kamery to dobrze widać. Jak nisko leciał nad zeskokiem, a mimo to wyleciał naprawdę daleko. I tak to jest piąte miejsce. Grzegorz Braun. To wspominałem już o wygranej kwalifikacji. Ex aequo z Magdaleną Biejat. Zobaczmy. Biejat, pardon. Grzegorz Braun. No, widać, że łapie noszenie. Złapał noszenie, złapał noszenie. Ustał. To najważniejsze, że ustał dwieście pięćdziesiąt i pół metra. Wyprzedza Macieja Maciaka, proszę. No, no nieduża to jest przewaga. Joanna Senyszyn. Ciekawi jesteśmy. Zobaczmy panią Joannę. O, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. No, mogło być ustany ten skok, ale no, nie ustawił się. Krzysztof Stanowski. Zobaczmy. No, tak, okej, wchwala. Oj, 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 znowu. Ale czy, no, no, uratuje, uratuje, bo ma, miał prędkość, to też najważniejsze. No, piąta pozycja. Ex aequo z Adrianem Zandbergiem, proszę. Można, można. Sławomir Mentzen na siódmym miejscu. Marek Jakubiak. No, dobrze. To był dobry lot. Technicznie było źle. Czwarta pozycja. O, nad Karolem Nawrockim pięćdziesiąt przewagi. Niedużo. Rafał Trzaskowski. Rekord to i tak jest dwieście pięćdziesiąt cztery metry, więc to i tak naprawdę... Znaczy nie, nie do pobicia jest rekord skoczni. Trzecia pozycja pana Rafała Trzaskowskiego. No i na końcu Szymon Hołownia kończy pierwszą serię. Zobaczmy, na którym to będzie też miejscu. To też jest ważne. Eee, gdyby nie ten upadek, proszę Państwa, to by Szymon Hołownia byłby co najmniej trzeci. Eee, także prowadzi Grzegorz Braun. Biegiem okoliczności. Drugi Maciej Maciak, trzeci Rafał Trzaskowski. Ciekawe, ciekawa, bardzo ciekawa yy, yy, czołówka, bardziej mówimy. Ciekawe podium po pierwszej serii, ciekawa czołowa trójka. No ale dobra, druga seria. Marian Woch zaczyna. Dobra, dwieście czterdzieści sześć w pierwszej serii, co prawda, ale no... Patrzmy, ile w drugiej. Oj, problemy, problemy, problemy. No tak się wydaje, że za rozmiarem skoczni albo równo. dwieście dwadzieścia pięć. Artur Bartosiewicz, no. No zobaczmy, szczerze jestem ciekawy, serio.
Też nie. Zobaczmy, może noszenia dostanie w dole. Dostał i chyba będzie prowadzić, tak, mimo że dostał osiemnastki, to one są liczane. Pani Joanna Senyszyn. To się tak wydaje, że będzie daleko. To będzie bardzo daleko, dwieście czterdzieści dziewięć i pół metra. To będzie trochę mniej, bo pani Joanna wylądowała na dwie nogi. Szymon Hołownia, dwieście czterdzieści sześć, dwieście pięćdziesiąt pierwszej serii, no. Pokazał się dobrze. No, a w drugiej krócej, ale no, no, notami wyprzedza panią Joannę Senyszyn o dwa i sześć dziesiątych, pan Szymon Hołownia. Sławomir Mentzen, dziewiąta pozycja po pierwszej serii. Zobaczmy, dwieście trzydzieści osiem i pół. Spóźnił, teraz w końcu nie spóźnił. Nawet chyba trafił na progu. O proszę, jest tak koło dwustu, dwieście czterdzieści cztery, no to jednak Joanna Senyszyn była najbliżej, no ale pani Joanna wylądowała na dwie nogi, a nie telemarkiem, to też różnica. Adrian Zandberg. Ex aequo dzielił tą siódmą pozycję z Krzysztofem Stanowskim po pierwszej serii. O, brawo! Brawo, to jest prowadzenie dwieście czterdzieści sześć i pół metra. Krzysztof Stanowski. dwieście czterdzieści jeden i pół w pierwszej serii. Ale znowu jest to samo, znowu jest to samo. No i będzie drugi, będzie drugi, nawet trzeci. To jeszcze za Sławomirem Mentzenem, proszę. No to, a, pięćdziesiątek stracił do Mentzen. Nie, par, pardon. No, dwa i pół punktu stracił. No to, to naprawdę niedużo. Szkoda. Karol Nawrocki, szósty po pierwszej serii, dwieście czterdzieści osiem i pół. Pierwszej, a teraz ile, ile, ile pan Nawrocki poleci? Leci bardzo nisko nad zysk. No nie, to nie będzie nawet prowadz-, to nie będzie prowadzenia. Drugie miejsce. Pan Adrian Zandberg na prowadzeniu z przewagą czterech punktów nad Karolem Nawrockim. Proszę. Uuu. To się ta przewaga podwoiła, potroiła i tak dalej. Marek Jakubiak. dwieście czterdzieści trzy i pół pierwszej serii, piąta pozycja. Więc może podjąłby pan zaatakował. No niestety nie. Niestety nie. Magdalena Biejat, czwarta po pierwszej serii. No, to ciekawe.
Zaatakuje podium. No, gdyby wyczekała dalej, to by zaatakowała. Rafał Trzaskowski, dwieście czterdzieści osiem i pół metra. Gdzieś tam kiedyś go już ujrzeliśmy, ale czy jak teraz? Jak Vikersund. Daleko, daleko, dobrze, brawo. dwieście czterdzieści dziewięć jest to prowadzenie. Maciej Maciak, dwieście pięćdziesiąt w pierwszej serii. I to jeszcze telemarkiem to ustał, więc to też trzeba na to zwrócić uwagę. Wiatr metr od narty, bardzo dobre, no. Czy wyprzedzi Rafała? Nie wyprzedza pana Trzaskowskiego. Cztery dziesiąte tylko brakło. No i Grzegorz Braun, czy wygra? dwieście czterdzieści osiem i pół, teraz dwieście pięćdziesiąt i pół w pierwszej serii. Raz się przekonamy. A raz się przekonamy. Wygrał. Pan Grzegorz Braun wygrywa o jeden i cztery dziesiąte punktu nad Rafałem Trzaskowskim. No i tak to wygląda. Grzegorz Braun wygrywa. No. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli ci się filmik spodobał, mój drogi widzu, to zostaw proszę ciebie łapkę w górę i, i zasubskrybuj ten kanał. Zrób, zrób ten przycisk szary, żeby się stał szary i kliknij dzwonek, żeby otrzymać wszystkie powiadomienia. Ja wam dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!